Cześć, siemanko, tutaj Wojciaszko Nis, to znaczy Wojciaszek. Z nami jest Antek i nagrywamy odcinek po odcinku, bo wiadomo.
A jakże mogłoby mnie nie być? Tak.
Tak, Antka nigdy nie może nie być. W jednym odcinku ciebie nie było z Bedwarsów.
Dwóch. Myślę, że dwóch.
A, tak, dwóch, no.
Jak na Coxcrafcie raz graliście.
Czemu mi to przypomina muszle? O, jest meksykański Dream.
To są kanały. Są kanały, Wojtek.
Tru, tu, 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 tu,
Wojtek, Jasiek miał swoją piosenkę, my też mamy.
Tak.
Kurde, o jedno za dużo.
Ewentualnie jak płyniemy razem w łodzi, to też jest. Tu, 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 tu. No. Także no. Oczywiście lecimy do niebieskich, bo tak. O, szary się budował na środek.
Tak, ja już lecę. Mam kamienny mieczyk i bloki. Gdzie są? Ja ich nie widzę. Gdzie skaczą?
Na górze jeden jest.
A, weszli. Dobra, widzę.
Jak on mnie zrzucił.
O nie, ma TNT! Ma TNT, postawił TNT. Nie zdążyłem, biegnę za nim i nic mu nie mogę zrobić, bo nie nadążam za nim.
Właśnie widziałem, że nie, że nie mogłeś.
No to słaba runda.
Bo przebiegłeś przez niego, biłeś go, a to nic nie robiło.
No właśnie, no właśnie, ja cały czas biłem, no.
A ty żyjesz?
Do nich. A nie, on się zbudował gdzieś.
Właśnie widzę. Czekaj.
Naprawdę nie doskoczyłem. Ja Jestem upośledzony. On skacze do nas pewnie już. W sensie nie jeszcze do nas, tylko że jest na moście.
Wiem, widzę go.
Aha.
O, zrzuciłem go na most.
Aha. To fajnie. Widzę was chyba.
No co jest? Znowu go zrzuciłem na most.
Widzę wasze niki.
Chciałem tak.
Tak.
Disconnected.
Ale wcześniej spadł. Leciał w dół i pewnie, wiesz, no rage quit.
O, nie mają. Lol.
Łóżka? O, super.
No i nie ma ich. O, co? A, bo drugi też wyszedł.
Super. No, widzę. White zeskoczył.
Idzie do diaksów.
Spadłem. Myślałem, że go trafię.
Widziałem to.
W sensie myślałem, że tam spadnę na most i go strącę, ale coś mi nie pykło.
Jesteś idealny.
Trzeba było zostać i robić asasyna i tam czekać. Popsułem. Jak coś, to mam fireballa. Widzę, widzę, walczę, zabiję, aha. Dobra, fajnie, że go zabiłem i on zabił mnie. Nie no, pogchamp. Obaj się zabiliśmy naraz. Ale słabe dwie gierki.
Ach, zabił mnie.
Okej, spoko. Tylko że on jest na wyspie u siebie. A ma... Oj, ma żelazny miecz i skórzaną zbroję. Pogchamp.
Ale on ma lagi, ja pierdzielę, nie zabiję go. O, zabiłem go. S? Nie ma łóżka.
O, Green poleciał.
Ej, no Green, ty chamie, no. On mnie zaczął bić. O, zabiłem go jeszcze chyba, strąciłem go chyba. <laughs> Samo jak to przez niego zrobić?
Ej, on cię... Ej, no jak? Właśnie, jak on cię zabił, jak to Green cię zabił?
No wiem. W sensie on mnie zabił, tak. Nie, on mnie zabił. Zdecydowanie. To tak wolno leci.
Niszczenie twojego mostu, czas. Co? O, on se poszedł na diaksy, tylko że tam Greeni są. O, dobrze, Green go porobił. Już nie musimy się martwić. O nie, co to za Wojtek, co to za bezczelna moja... O, Greje do nas lecą. Też sam.
A ty poleciałeś już. Aha, ja sobie zbieram itemy. To zaraz, czekaj, zaraz ci pomogę. Chyba, że dasz radę sam.
Się zabudowałem w jego compact pop-up tower, you know.
Aha, PogChamp.
Nie ma łóżka.
Pogers champ.
On popatrzył się na mnie, po czym zaczął niszczyć drugi blok, który tam był, nie?
Fajnie. Nie mam itemów. A, nawet wiem kto.
A, ten, szary.
No. Chłop nie ma łóżka i do nas leci. O za głupek.
Chłop, co buduje mi schody, bo tak.
<laughs> Chyba życie mu nie mija. A jednak jest dwóch. Mówię, że jest jeden.
Co jest? No bo był jeden, bo wszedł se.
Pewnie lognął ten drugi i ma rejoina.
Tak, ale on powinien zginąć jak ma rejoina. O, zrzuciłem go do Voida. Jak?
Okej, wezmę Dixie.
Co ty robisz?
Co, nic nie robię.
On se chodzi tutaj tak, że go... Fajnie, że go biłem i była animacja jakby ten, tracenia życia, ale nic mu nie robiłem.
Jak była animacja tracenia życia? Jaka jest animacja tracenia życia?
W sensie po prostu tak, taka, tak, że po prostu pojawiają się te wokół niego.
To dźwięk.
Nie naprawiłeś.
No naprawiłem, już się da po nim pójść.
Trzeba zniszczyć blok, żeby wejść.
Serio?
No.
Ale myślałem, że właśnie się da wejść. Oni się tam biją z kimś. Walnę...
It's a good moment to...
Kurde, nie zdążyłem. Chciałem triple killa walnąć, ale nie zdążyłem. To bym fireballa rzucił, mógłbym triple killa zaliczyć.
Czekaj.
Dobra. Rzucać fireballa, bo ja mam fireballa.
Nie.
Ej, leci.
Jednym uderzeniem je zrzucił jakoś.
Obaj spadliśmy. Przecież szmaragdy, możesz kupić coś.
Trzymam szmaragdy.
Kup jakąś potkę. No to możesz kupić każdą potkę, jaka jest. W sensie nie możesz wszystkich naraz, ale jedną możesz.
No co jest?
Nawet dwie możesz.
Teraz to ten.
Bo musiałem zeskoczyć, żeby rzucić.
Bo on rzucił we mnie firebola, ten, w most i ten.
No to fajnie. A ja musiałem zeskoczyć, żeby rzucić.
Se chodzi po diaksach. It's a time to
Aha. To ty leć, ja zbieram itemki dopiero.
pokonać ich.
No fajnie.
Aha, to fajnie ich pokonałeś.
Nie, nie zabił nie uderzył mnie i znowu i umarłem. No to jest chamstwo. Oni sobie budowali tutaj ten.
To czekaj, to nie, to już podejdę. Widzę. Ej, gość jest nad tobą.
Wiem. Nice użycie.
Za tobą jest. No. Czy on ma diaksowy miecz, bo mnie zabił na...
Tak.
No nawet nie ma itemu, żeby miecz taki lepiej kupił. Wow. No to fajnie.
No nie, jeszcze mnie zlagowało, no.
No nie, mnie też.
To jest najlepszy moment na lagi.
Odlagowałem się. Cofnąłem się, odlagowałem się.
Jeden, co bije diaksami, taki bogaty.
No właśnie. Nie no, mieczem obaj bili. S stroncerowo dwaj.
Ale on pierwszy bił diaksami, po czym przełączył se na miecz.
A, znowu mnie... Wow, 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 dobra. Nie, spierdzielaj. Nie, idą do nas, idą do naszego łóżka. Ja jestem na środku.
Ale przecież my nie mamy łóżka.
A po co idą do łóżka? Nieważne.
Ja lecę do nich, bo oni se poszli oboje.
Zesrałem się, że idą do mnie. Idą do mnie. Tak. Niszczę tu most. Dobra.
To ja im zniszczę łóżko.
O nie, jest po mnie. Super. Nie mam bloków. Zginę na 100%. On leci do mnie, a ja nie mam bloków. A, szybko, może zdążę szybko kupić perłę i uciec. To jest moja ostatnia szansa.
Mhm.
On mnie widzi? Nie, nie.
Naprawdę.
Halo.
Oni mnie rozwalą.
Tak, o widzę, bo cię klepiesz. No a ja nic nie zrobię, bo nie mam bloków. Nie no, pogchamp.
Tak, zrzucili mnie.
No to fajnie.
Myślałem, że go zrzucisz, aj, ale blisko było.
Spadaj, gościu. Też tak myślałem. S, GG.
Ale tamten...
No.
Ej, co jest? On rozwalił balon. Ej, ale tamten drugi to jakby go jednym hitem tak go odrzuciłeś, a tego drugiego to nic, nie?
Mhm. No wiem, no właśnie, no nie wiem, czy on nie miał antyknoka, bo go parę razy już, chyba dwa razy się z nim biłem i dwa razy się nie mogłem go zetknąć.
No tak, tak.
To nas pilnuj tam, czy nie lecą. Nie, nie, tak, leci. Leci. A, cofnęła się, bo mnie zobaczyła. Się cofnął tu on.
<laughs> Prawie mi zniszczyłeś blok pode mną.
Sorry. Serio?
To co, to lecimy, nie?
No czekaj, ja kupię TNT może. Czy nie trzeba?
Nie mają łóżka.
A, to fajne TNT. O, biegnie za tobą. Chodź, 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 mam plan. Nie, ja miałem plan.
Fajnie, że mnie zrzucił.
Biegnij. Ja tu postawię ten blok, jak przejdzie.
Kekw.
Aha, fajnie, że blok zniknął. Aby go zablokowało i by spadł, tylko że zniknął. Jest u nas ogólnie.
Wiem, <laughs> bo stał...
Wojtek. Ci we mnie nie trafił.
Rzucić?
Nie. Najlepiej by było, jakbym miał szansę jakoś tam pójść. Dobra.
Powiedziałeś w ich łóżko i wtedy rzuciłem.
Serio. Oni są tu dwaj w ogóle. Mam oślepienie! No nie, było odsunięte z jednej strony, już prawie.
Z kilku <laughs> stron było już, ale nieważne.
Nie, z jednej, bo już odbudowali.
Aha.
Chyba. No idź, dawaj.
O, to jest ten, oni oglądają taki jeden kanał bedwarsowy.
No dawaj. Szybko. Fuck. No i zabił mnie.
Aj, a ja już im niszczyłem. Ajaj. Hech.
No znowu spadłem na tym samym miejscu.
Nie mają wody.
Super. A łóżko?
Łóżko mają.
No, niestety.
On mi tak
Zabił cię?
Ja sobie stoję tam na górze, nie? Na ten.
Okej, ja lecę. Może nie spadnę za trzecim razem. Do trzech razy sztuka. Za trzecim razem mi się uda przejść.
To się nazywa do trzech razy sztuka, you know.
Jestem tu.
Dobrze. Siedź tam na shifcie i niszcz.
Że mnie nie widzi. Kurde, widzi mnie. Obaj mnie widzą, zabili mnie. Dobrze.
He hadn't have.
Super.
W sensie he hadn't have.
Head in head.
No. To jest chamskie, kiedy mnie mogą z kilku bloków zdjąć.
Jak już to dej, a nie hit. Mhm. To prawda.
Ja uciekam. To jeszcze zginę w swojej własnej wodzie.
Ja pierdzielę, to ty, gościu. Nie. Ile diaks? Uff. Dobra, miałem laga, prawie zginąłem.
Nice.
O, widzę, że tu jest szarpa. Super.
Bo zabiłem go i dostałem z niego trochę rzeczy.
A, ja mam 4 diaksy, jak coś.
Czekaj, Aqua jest tylko.
Serio?
No Aqua jest, on strasznie dobry jest, bo ten...
O. A nie Aqua Soul? Jest jeden?
O, so on chodzi po... Nie, dwóch.
No.
To mówię soła, ty.
Gdzieś jest.
Mhm.
Będzie to na filmiku. To będzie na filmiku. Proszę w komentarzach to napisać, czy powiedział jest, czy są.
Czy powiedział yes or no?
Mhm.
Ja się dopiero buduję na środek. Bo się budowałem od tych naszych diaksów.
O nie, oni mają obsa.
O nie.
A to...
A, byłeś u nich.
W sensie jeszcze mnie nie ma u nich.
Ja jestem u Greyów, jak coś.
Naprawdę.
Co?
Spadłem do Voida. Jeszcze spadłem tak na blok, po czym po prostu spadłem do Voida, nawet się nie ruszając.
Aha. Mhm. A, no to pokczam. Lecę do Blue teraz. Pozbieram sobie itemki z ich generatorów.
Ja se tak skaczę między wyspami.
O, emsy są w generatorze u tych, u niebieskich. S.
O, fajnie, ale zabiłem go. W sensie on zaczął przede mną uciekać, bo zauważył, że ma mało życia. Aj, zabiją mnie już. Czemu oni się...
Oj.
Co? Słyszałem jeszcze, jak mnie zrzucili, to słyszałem dźwięk klepania się.
Tylko że oni już polecieli do siebie.
O nie!
Fajnie zwracasz uwagę.
A ja już im niszczyłem łóżko.
A ja też. W sensie ja lecę niszczyć.
Aj.
Tylko z tego generatora mało emsów leci bardzo, także.
Ich mało, bo Aqua ciągle chodzi.
No. Potrzebujemy trzech. W sensie w sumie Jumbus nie jest jakoś bardzo potrzebny, ale pomoże, także.
Ło, nice. Co jest? Zniszczyłem blok w tym.
Tak, nie ma emsów.
Tam, gdzie zniszczyłem blok, który jakby został stworzony przez grę, nie?
No. Aha, super.
Fireballem. Zniszczyłem blok szmaragdu.
Aha! To rzeczywiście, XD.
No, jak on to robi?
Nie zabiłeś go, bo on zniknął nagle.
No.
A tu jest.
Biłeś się z nim i go nie widziałeś.
Nie biłem się z nim, zabije mnie. Fuck. Jestem tu. Tak jak przyjdziesz, to masz w skrzynce 6 emsów. Kup perłę Invisibility. Albo dobra, już ogarnę sobie kilof chyba. Chyba mi wystarczy. Nie, brakuje mi 2 złota. To się szybko zbierze. Jedno. O, to fajnie. Fajnie, że ja zbierałem na ten kilof.
Obsydian.
Mogłeś mi powiedzieć chociaż.
Nie, bo ich nie było dwóch.
To ja kupię sobie zbroję. Okej, to... Ej, walimy pop-up towery na środku.
O.
Bo mam 2 pop-up towery. Możemy walić pop-up towery na środku. Co ty na to?
Dobrze, jednego nie ma. Ez.
Aha, super.
Drugi ucieka do White'ów.
Do white'ów, dobra, to ja się tam nie dostanę.
Także będzie chciał pewnie na środek, ale ja już jestem, ale ja ciągle jestem na środku, także no.
Ja też jestem na środku. Czyli chyba GG.
Probably GG.
To dobrze, bo mam 2 minuty. To szybko. Jest tu white'ów ciągle?
Zrzucił.
Czy nie?
Jestem na jakimś bloku.
Gdzie jest?
Żyję.
O, ale fart. A gdzie on jest?
No, jak? Byłem na bloku.
Gdzie on jest? O, widzę go. Ej, że nie żyły. Mówiłeś, że spadł. A bo mamy łóżko. Ja pierdzielę. Nieważne. Aha.
Aha, ja poleciałem do White'ów, bo ja myślałem, że on tam jest.
A ja tu jestem na tej wieży ciągle. On musiał się sperełkować.
To znaczy, widziałem, jak leciała perła, ale jak ona doleciała z White'ów do nas?
Aha. Nie mam pojęcia. Co ja chciałem kupić?
O nie, jest na środku.
Nie wiem, co ja chciałem.
Pewnie mnie zabije.
O nie.
Chociaż nie wiem.
Dobra. Ja sobie robię mur wielki, żeby mnie nie zabił.
Ono fireball jumpa zrobił. No, zrzucił mnie.
Ja postawiłem tutaj 3 pop-up towery, żeby mnie nie zabił. Poggers.
Nice.
Gdzie on jest?
Ten.
Fajnie go pilnuje.
<laughs>
Co, on spadł?
Tak!
Spadł?
Bo chciał zrobić fireball jumpa do diaksów naszych, ale ten, tak nie zauważył, że jakby nie doskoczy i rzucił drugiego, przez co się odbił do tyłu i spadł.
Nie! GG. Mhm. Mhm. To fajnie.
Nice. Także no.
Mhm.
Także było fajnie, także cześć, siemanko i cześć.